Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj skończyło mi się robić badanie na magazyn poziom 8, tak więc zaprezentuję Wam, jakie ma on możliwości, ile kosztuje, kilka porad. No i oczywiście na start pokażę Wam, <clears throat> gdzie to się znajduje, tak więc robimy sobie najpierw warownię, oczywiście poziom 6. I gdy już ją zbudujemy, to mamy możliwość robienia tych trzech badań. Trzeba je robić w kolejności najpierw magazyn, potem chyba pszczelarz i potem mistrz browarnictwa, tak. Więc to trzeba zrobić po kolei, tak jakby od prawej do lewej w tej kolejności. Tak więc ja już zrobiłem skład miodu pitnego, teraz zbieram groszaki na to, żeby pasieki odblokować już niedługo. Ale na razie mamy magazyn poziom 8. Ja mam wygląd na magazyn, dlatego schowam go, żebyście zobaczyli sobie, żebyście mieli porównanie, jak to będzie wyglądało. Więc sobie ten wygląd schowamy, gdzieś indziej go wrzucę. Więc tak wygląda zwykły magazyn. O, no takie jakieś silosy, tutaj mniejsza, nie wnikajmy w wygląd. I robi się to 288 godzin domyślnie, ale ja zalecam Wam znalezienie sobie główki do kasztelana, która daje, zobaczcie, 55, no to znika. Widzicie, jest 55 szybkości budowy po prawej stronie. I to oszczędzi Wam kilkadziesiąt godzin pomijania, to jest bardzo ważna rzecz, więc zróbcie to. No i wtedy mi tutaj wyszło 225 godzin do pominięcia, <laughs> oczywiście. Koszt to 450 żetonów, czy też młotków, jak kto nazywa, i 650 żetonów ulepszania, i 450 budowy. No i oczywiście poziom 8 zapewni nam 20 tysięcy więcej pojemności magazynu i w sumie umożliwi nam magazynowanie miodu i miodu pitnego. Tak, więc będziemy mieli sobie, o, macie tutaj limit zużycie miodu pitnego, limit zapasów miodu, limit zapasów żywności, szybkość produkcji. I teraz tak, ja wam to mogę wyjaśnić, bo niektórzy może tego nie rozumieją do końca, jak to działa. Więc tak, miód pitny, miód produkuje się dzięki pasiekom. Tylko i wyłącznie dzięki pasiekom. Nawet wam to pokażę tutaj. I wyjaśnię wam, zanim przejdziemy do magazynu, to jak działa ten cały fenomen z miodem, ponieważ sporo osób, z tego co <laughs> wiem, to nie wie po prostu, jak działa. Ok, więc pasiekę mamy w tym miejscu. Pasieka produkuje miód. Premia do pojemności magazynu miodu, ale ona produkuje, podstawowa produkcja miodu, produkuje miód, tak? Miód to jest to. Czyli ten miód jest produkowany. I jest drugi budynek, czyli browar, który też odblokujemy w tych badaniach. I on, zobaczcie, on przetwarza, czyli jeżeli będziemy mieli, zobaczcie, jeżeli będziemy mieli 3000 produkcji miodu na godzinę, to w browarze przestawimy sobie to i to się przekonwertuje na 1000 produkcji miodu pitnego. Więc to jest zależne między innymi od miodu. Ale też możemy sobie przestawić na żywność, na miód pitny. Czyli jak to działa?
Jeżeli mamy na przykład 50 tysięcy produkcji na zamku, to możemy to zamienić na 10 tysięcy produkcji miodu pitnego, mając wtedy 0 produkcji żywności. I wtedy tutaj będzie napisana szybkość produkcji 100%, ponieważ to będzie oznaczało, ile procent jakby żywności jest przetworzone na miód pitny. Mamy coś takiego jak limit zapasów żywności i limit zapasów miodu. To z tego, co ja rozumiem, oznacza, że jeżeli poziom jedzenia na zamku głównym wyniesie na przykład, załóżmy sobie 50 tysięcy lub mniej, czy tam na jakimś innym zamku, to przestanie ona być przekonwertowywana na miód pitny, żeby wam wojsko nie zdechło, tak? I mamy jeszcze limit zapasów miodu, no ale miód raczej nie trzeba ustawiać limitu, ponieważ no to nie ma po prostu takiej potrzeby, prawda? Bo miodu nic nie zjada. No i przypomnę, że nowe jednostki zjadają 2 miodu na godzinę. Miodu pitnego oczywiście. Ok, więc ulepszmy sobie to. Ja mam dosyć nietypowy pomysł na to. Pomoc w budowie sojusznicza niestety nie jest procentowa, tylko liczbowa, więc to wam daje chyba 15 minut, więc no w tej skali to jest nic. No i <laughs> ja to będę pomijać 5-minutówkami, więc oczywiście to trochę zajmie, więc ja wam pominę ten segment, no i będę klikać. <laughs> Trochę to zajmie, ale jak widzicie, no nie idzie to bardzo wolno. <laughs> Obliczyłem, że mi wystarczy, bo w końcu co robić z tymi 5-minutówkami, come on, nie wiem, do gaszenia są czy coś, to zamiast marnować jednogodzinówki połowę ich zapasu, to użyję 5-minutówki. Więc widzimy się za chwilę, gdy ukończę już gaszenie. Okej, moi drodzy, tak więc zbliżamy się już do końca. Zużyłem, jak widać, 2600 pomijaczy 5-minutowych, no i będzie ten magazyn. <laughs> No i proszę, ostatnie pominięcie za darmo. I proszę bardzo, tak wygląda magazyn poziom 8. Kurczę, bym go przestawił gdzieś pod warownię, żeby to się tam pasowało, ale niestety chyba mój układ mi na to nie pozwala za bardzo, no. Więc no cóż, na razie będzie stał tutaj, pomyślę co dalej. Ale jest ten magazyn, kurczę, więc mogę już przyjmować miód. <laughs> Pojemność magazynu 102 tysiące. Tak więc, no i teraz na surowce też mam pojemność magazynu 102 tysiące, nie? Na surowce legendarne też 102 tysiące. I na jedzenie też 282 tysiące, więc no bardzo dużo. No i na miód pitny tak samo. Tak więc kolejny element tej układanki to będzie pasieka i potem browar, tak więc z tego też będą filmy. Mam nadzieję, że jakoś tą produkcję mniej więcej wam wyjaśnię, żebyście zrozumieli. Może jeszcze zrobię na ten temat jakiś osobny poradnik. Kolejnego filmu spodziewajcie się, jak grać na horyzoncie na stolicach bez wydawania kasy na promki. Będzie pokazane, jak coś osiągnąć. Nie będzie to top, ale jak po prostu pomóc sojuszowi w robieniu wyniku, no i coś tam zdziałać. Ponieważ no topki, nie oszukujmy się, nie da się zrobić bez wydawania kasy na horyzoncie.
Naprawdę. Więc no, to będzie taki film pomocniczy dla Was. Też będzie właśnie uwzględniony na stronie, którą tworzę. Ale na dzisiaj to tyle. Chciałem pokazać ten magazyn. Oczywiście ma on wpływ <clears throat> tylko na zamek, w którym go budujemy. I on odblokowuje nam, na przykład jak pójdę na inny posterunek, to ja nie będę mieć pojemności na miód, nie? I tutaj nie mogę przyjąć miodu. Więc jakbym chciał przyjąć miód od kogoś, kto już go produkuje, to tylko na zamek główny. I teraz gdzie robić magazyn? Otóż róbcie go tam, gdzie chcecie bawić się w ten miód, na którym zamku, plus na zamku głównym. <laughs> Dlaczego na zamku głównym? Oczywiście dlatego, że macie większą pojemność na żywność, na surowce, na surowce legendarne. Naprawdę jest bardzo fajnie. Ja planuję, szczerze, zrobić na wszystkich punktach na zieleni, ale to po kolejnych zewnętrznych, żeby najpierw jednak pobawić się w te pasieki, <clears throat> bo jednak mam trochę tych żetonów budowy, jeszcze 1400, tak? <laughs> Groszaków trochę mało, ale teraz jest łatwa liga, to sobie troszeczkę nazbieram. No tego Hero Andrzeja trzeba przegonić i tyle tak naprawdę. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że film jakoś wam tam rozjaśnił wątpliwości, jakie mieliście na ten temat. Oczywiście piszcie w komentarzach, nie bójcie się, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, to ja odpowiem. Zapraszam też na Discorda. Dziękuję użytkownikowi Paweł1964 Jumper za wspieranie kanału i widzimy się w kolejnym odcinku, więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do kolejnego. Na razie, piona, pa pa.